Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z WoWa. A w dzisiejszym odcinku dalej idziemy questić, jakieś questy musimy pozamykać tutaj w temacie. Mam tych questów pootwierane, więc poczekajcie, gdzie to mi pokazuje? Gdzieś tam na dole, co na dole, gdzie? Tam na dole gdzieś. Mam tu, muszę porządków trochę porobić tutaj, a tu tego jeszcze pójdę, zobaczę. Bałagan mam w tych questach, tak można powiedzieć. Dobra, idziesz, coś masz wykonać. Nie wiesz co do końca, no ale dobra. Zajmiemy się tu tym głównym questem. To bardziej moim zdaniem, bardziej... Dobra. Jedziemy. No tak trochę muszę porządku porobić z tymi questami, bo jednak tutaj trochę jest nabałaganione, innymi słowami, więc są główna kampania, tutaj mamy zadania dodatkowe, więc wam powiem, że no... Gdzieś tutaj lądujemy, tak? Ło! O, ale żebym teraz wyskoczył, dobra. Co tu mamy? A tutaj dalej.
I suspected we might need some assistance.
Tak.
May your
Moirin
Czyli powstrzymać wysokie mówcę. Hmm, hmm, hmm.
We require a foreman's key to access the Hall of Awakening.
Tutaj coś jest? Tu też bitwa.
Best mind your manners in the presence of a queen. May your hammer strike true.
Dobra. Ogarniamy, mamy tu bitwę do, do zrobienia. Czy wszystko eliminujemy, tak? Standardowo, tak? Jedziemy z koksem, tak? Jedziemy, używamy tu wsparcia, będzie szybciej. No i dalej jedziemy.
Protect the machine. I need a target. I need to target something.
Dobra, idziemy gdzieś tutaj, musimy iść w tym kierunku, ale przy okazji pozabijajmy trochę, no bo i tak, i tak to musimy pozabijać tych gości, i tak i tak musimy, więc... Aby się przydało też podleczyć. Dobra, podleczmy się teraz. Dobra, idziemy dalej z, z tym koksem, a tutaj pomóżmy człowiekowi. On...
I need a target.
Coś tu mi się to, tutaj teraz mi się to pomyliło, mi się coś, nie klikłem tu gdzie powinienem, ale dobra.
I need to target
No, jeszcze kolejny, o patrzcie jak tu jest teraz bogato tych ludzików, co chcą już zginąć, dobra. No dobra, o, jeszcze taki czarny, no i dobra. Zapadniemy, pod, podlecz się, dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy coś, a tu mamy gościa, dobra. Uciekaj.
Protect the machines.
Tutaj coś mamy. A, gościówka mnie atakuje z tyłu.
To target something first.
Dobra, mamy ogarnięte to. Idziemy dalej do celu. Tam mamy, ale tu przy okazji porozwalajmy trochę tych gości, no bo wiadomo, na tym też zadanie to polega. Mamy siedemdziesiąty trzeci poziom. Chyba ja nie zdążę dograć w ogóle. Hmm, tutaj mam jeszcze dwadzieścia cztery dni abonamentu. Chyba jeszcze będzie trzeba trochę po prostu dokupić tego abonamentu, bo jak na razie, albo jakiego live'a też kiedyś z tego zrobimy z WoWa, żeby trochę to nadgonić, no bo niestety tak średnio jak na razie nam to idzie, ale dobra. Tutaj gościu jest, tak? Z tym gościem pogadajmy, co on by chciał. Dobra.
Tentacle
Ło, bić się? No, no, no tak. Chce wsparcia, bo ma, tylko chce tam je bić.
warriors about you.
I need to target something.
No dobra, niech będzie. Uciekaj do domku. No dobra. O, tutaj mamy, to też możemy go pogonić. Jedziemy później dalej. <clears throat> Trochę tych zadań mamy do wykonania. Ale powiem wam, że z moim głosem to nie jest ciekawie, więc no. <clears throat> Sorry, więc będzie nieciekawie po prostu. No ale no cóż, będziemy musieli jakoś sobie dać radę z tym. Może akurat to, może uda się, teraz długi weekend mamy, to no bym chciał jak najwięcej odcinków nagrać. Yy, więc, więc no, oby udało się, żeby problemów większych nie było. Dobra, idziemy tutaj. Ktoś, no oczywiście, jakby to inaczej było. Musi ktoś nas zaatakować. O, z piłą tarczową jeszcze do mnie, patrz, ta widzicie? Hmm, piłą tarczową, dobra, to ogarnijmy. Chyba idźmy dalej. A tego też, bo już tutaj i tak tutaj zaraz będzie awantura i tak i tak.
I don't have a target.
Przepraszam, dobra. Przemoc. Dozwolona przemoc.
Can't attack it.
No dozwolona przemoc, tak?
Target something first.
Dobra, tutaj jeszcze mamy jakiegoś... O, ale on walnął, nie, no to są ja jakieś, jakieś... No idź to nam, paladynku, bij go. Tak mnie aż walnął? No nie mogę. To te mniej walą. Dobra.
I need to target something first.
Dobra, idziemy. Tam musimy dojść. A paladyn tam rządzi. Bitwa się zaczęła, no i się zaraz skończyła.
I don't have a target.
I need a target.
I bitwa się skończyła. A ten też. No trudno, nie przejdziemy inaczej, widzę. Więc niestety musimy... No i dobra. Przy okazji możemy to już tam, jak już jesteśmy tutaj, to już... Tu człowieka ura... O, człowieka tu już nie ma. Myślałem, że jest. A, bo zakończyłem, dobra. Idziemy teraz to wykonać, jeszcze z tym gościem pogadać. No, dobra, nagrywanie włączyłem, ok, nagranie jest włączone.
Make it quick.
<clears throat> Pomóż, mówco.
Circus. Take a breath.
O, jeszcze powinienem zostać na te, na powierzchni, no powinienem. W sumie to się tak nie zapraszałem trochę. Dobra.
Protect the machines.
Protect the machine.
Dobra, to idę.
I need
O, ty tarczami. No dobra, jedziemy z koksem. Ach, paladyn czary mary robi.
to target someone first.
Zobaczmy, co ten ma. <clears throat>
Keep it quick. I'm Rin. I don't know what to believe anymore. My efficiency is impaired.
Direct.
Take my axe.
High Speaker.
O, mamy kolejny poziom, mamy siedemdziesiąty czwarty.
Regroup with Moira. I'll head for the Hall of Awakening.
Dobra, gdzie mamy iść? Tam gdzieś mamy iść, tak? Dobra. Tutaj mamy to. Dobrze.
You address the Queen Regent of the Dark Iron Clan. The three irons stand as one.
Takiego gościa szukamy, tak? Dobra.
You dare challenge the will of the High Speaker? Suffer for your hubris.
O.
Let's see how brave you are when your protective shield is gone.
To ten.
Slag and rust. This isn't over. The High Speaker will hear of this.
O!
Well, that one.
No to lecimy. Będziemy gonić jakiegoś bosiara. Bosiara będziemy gonić. No dobra, no. Dobra.
We've caught up to him. Champion, take him out.
I'll guard the rear.
Dobra. Mam się tym zająć, ona tyły będzie mi osłaniała. Zajebiście. No i dobra, no to zajmijmy się tym. Czym dokładnie? Tego nie wiem. Tutaj gdzieś. No, czy czym rzekomo? Mamy tu jakąś wajchę czy coś? No tyły, no ale no... A, tutaj jest. Się tak schował, że go nie widziałem. Idź spać. I go zaraz dobijemy chłopa. Ło!
Must get away!
O, mój paladyn aż tak? Ło, ty, a jaka animacja.
D V N!
Ale jestem naprawdę okropny, o. No, zajebiście, no. Powiem wam, że chyba szpital. O Jezu.
Rouse yourself, champion. The enemy advances. Looks like Varric's machine is still usable. Use that mechanical contraption to blast them to scrap.
A, dawno nie było taki. Nie tak, tłuczemy sobie, stoimy w miejscu, tak?
I need a target.
O.
Well done. Now let's regroup ahead.
O. Będzie ciekawie. Przyspieszmy po prostu, żeby nie było tak nudno. No to przegrupowujemy się. No i dobrze, może być. Ja, że będzie jakaś instancja teraz taka. No cóż, może być.
Are you here to chat or work?
Mind yourself, champion. We need you.
No, no dobra.
Inside the Hall of Awakening.
No to ruszamy. I chyba to na ten odcinek robić. Zobaczymy, gdzie pójdziemy. No, będzie instancja. Mm, dobra, ogólnie na tym zakończę ten odcinek, bo to raczej nie chcę też takiego długiego bym nagrywać. Resztę widzimy się po prostu w kolejnej części tej gry. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć, na razie, pa.